Hej, witajcie moi drodzy, <clears throat> z tej strony Dawid M. Mapper, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Hearts of Iron 4 jako Związek Radziecki. I tak, teraz mam nadzieję tylko, że ten odcinek się nagrywa i go ujrzycie. W każdym razie w ostatnim odcinku pokonaliśmy Trzecią Rzeszę oraz państwo włoskie. Teraz zbliżamy się do po prostu konferencji pokojowej z Osią. I teraz jedyne co nam zostało, to jedynie pokonanie Japonii, która, jak widzicie, dostaje niezły wpierdziel. Oczywiście przysłowiowy. I teraz tak, w jaki sposób będziemy to robić? Chcę wycofać stąd jednostki, które znajdują się tutaj. Chcę je po prostu przenieść wszystkie o tutaj, żebyśmy mogli po prostu tutaj dokonać jakiejś głębszej ofensywy. Bo na razie tutaj stacjonują jedynie 50, stacjonują tutaj jedynie 53 dywizje, ale zaraz przyjdzie do nich wsparcie. Przede wszystkim tak. W dzisiejszym odcinku postaram się pokonać Japonię. I teraz to, co robimy, to po prostu chcę po prostu wyeliminować to, co tutaj zostało. Więc niech te dywizje tutaj wchodzą. I teraz tak. Zadaniem tej armii będzie przyjście tutaj i przejście i po prostu inwazja na Japonię. Bo jako iż mamy, jako iż no. Gdzie tutaj jest jeszcze jakiś... Nie wiem, gdzieś oni tutaj widzą jeszcze jakiś plan, tylko nie wiem gdzie. Gdzie jest ten plan bitew? Dobra, nieważne. Więc ja im tam każę iść. I tak, jako już mamy tego moda na ciśniny, to możemy teraz spokojnie przejść. Ja poproszę także, żeby pan Wasilewski również przytoczył małą inwazję. Przynajmniej tutaj. Nieudany zamach na życie Trockiego. Więc tak, staramy się dalej sprawić, żeby po prostu oś doprowadzić po prostu do śmierci osi. Jak widać, po prostu udało nam się dokonać tego już w 1940 roku.
Zrobimy coś takiego, ponieważ już pewnie myśmy musieli wejść trochę głębiej. I teraz tak, muszę troszeczkę zmodernizować ten front, ponieważ nie wygląda on za fajnie. Bo jak widzicie, składa się z paru, no dosłownie już dosłownie paru pozycji. Jeszcze tutaj miałem jakiś front. Zrobię coś takiego. I teraz tak. Każę im atakować o w taki nie tak. Również w taki sposób, z tą różnicą, że będą atakować głównie o w taki sposób. Więc tak, robimy taką szybką reorganizację. I teraz czekamy, aż zostanie zajęta przez nas Japonia. W międzyczasie tutaj wysłałem pana Żukowa, żeby odgonił te desanty, bo widzę, że tutaj siły Australii próbują coś tam tutaj wykombinować, ale my również postaramy się odbić już te ziemie, które należą do nas. Bo są prawnie nasze. Zajęliśmy oczywiście Turcję. I tak, okazuje się, że wcale nie taki diabeł straszny, jak rzuca ciastkami, jak to powiedział jeden z youtuberów. Chcę odciąć głównie tą dywizję od portu. No i się udało, trzeba teraz ją tylko unicestwić stąd. Ale miłość boską, mam nadzieję, że to się nagrywa. Niestety teraz Hoi uniemożliwił mi taką możliwość, żeby mógł sprawdzić przy pomocy klawisza Windows, czy mi się nagrywa, czy nie. Na serio, ja chyba na serio będę musiał nagrywać w okienku. I chyba będę to robić. Tak, nagrywam ten odcinek tego samego dnia, co nagrywałem poprzedni, ponieważ odcinek, który wy pewnie widzicie, który wy widzieliście z podbojem Rzeszy, pojawił się w niedzielę, a ten pojawił się w poniedziałek. Więc nagrywam te odcinki z tygodniowym wyprzedzeniem. Ale jak ja mówiłem, nie będę nagrywać więcej niż dwa odcinki z wyprzedzeniem, ponieważ wtedy dojdzie do takiej sytuacji, jak było z Rzeszą Niemiecką. Poza tym teraz, kiedy mam praktycznie stałą tą regularność publikowania odcinków. Więc cóż, ta dywizja również została pokonana, z czego się również cieszę. Więc ona zostanie przyłączona tutaj do tej armii.
Jak widać, jej pochód jest dosyć wielki. Oczywiście te dywizje będą stać, ponieważ są gdzieś jeszcze tragiczne problemy z zaopatrzeniem, jak to oni mówią. Część dywizji Easy stoi i się nie rusza, bo są jakieś problemy z zaopatrzeniem. Nie żeby w ogóle nie było jednostek, które można było je ominąć. Jak to nie otrzymaliście rozkazów? Ja pierdzielę. No, niech wszyscy idą. Ataki piechoty. Narcie Wielkiego Frontu. Wybijamy te włoskie desanty. Nie no, praktycznie już te państewka małe praktycznie już nie istnieją. Trzeba gdzieś tylko, trzeba jeszcze tylko, co tutaj praktycznie jeszcze żyje? Tylko Imperium Manchukuo oraz Japonia. Reszta praktycznie już nie istnieje. Znaczy, praktycznie nie istnieje. Trzeba byłoby ich jeszcze wykolonizować ostatecznie na konferencji pokojowej. Mam nadzieję tylko, że Republika Hiszpańska wyjdzie z aliantów i będę mógł ją sobie przywiązać do siebie. Dopiero za 2 lata będę mógł zrobić tą technologię, jeśli chodzi o nową artylerię. To się rozwija, jeśli chodzi o artylerię. Więc niech będzie ulepszone wyposażenie piechoty. Francja pracuje nad technologią jądrową. O, widzę, że tutaj się jakoś próbujemy wbić. Przychodzą już pierwsze dywizje. I wróg dominuje w powietrzu nad Mandżurią. Jest tu gdzieś jakieś lotnisko? A przecież ja tutaj samoloty zostawiłem, dobra. Leci sobie, moi drodzy, na Mandżurię. Ile tutaj jest samolotów wroga? 0. Więc nie wiem, dlaczego nie potrafią uzyskać dominacji. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, niech idą już goście. Nie no, więcej nie chcę na razie. Mi się już powoli zacznie wbijać ta armia. Nie no, jak widzicie, po prostu już praktycznie wojna jest wygrana. Teraz tylko musimy zająć Japonię. Widzicie, my ich po prostu niszczymy jak nóż przez masło. Z tego, że są problemy z infrastrukturą, my po prostu się przebijamy tutaj. Widzicie? My nawet niszczymy ich czołgi i inne takie. Podczas kiedy my tych dywizji pancernych mamy naprawdę bardzo, bardzo, bardzo malutko. Panie Żukow, niech pan tutaj zacznie jeszcze wybijać jednostki z tego desantu. Ma wyglądać to w taki sposób. A ja przyniosę system rekrutowania do Moskwy. Przeniosę po prostu rekrutowalne dywizje do Moskwy. O, chyba Związek Radziecki jako jedyny ma przetłumaczonych spadochroniarzy. Reszta krajów ma tylko Paratroopers Brigade, zwyczajne. No widzicie, moja piechota wręcz bezproblemowo niszczy piechotę japońską. A z ciekawości mnie interesuje, jaki układ dywizji ma Japonia. I wiecie co, nawet ja to sprawdzę z ciekawości. Sama piechota. Ja to jestem głównie także osoba, która ma wsparcie artylerii. Dobra, Imperium Mandżuku skapitulowało. Trzeba rozgromić te siły Japońców. Dobra. I teraz tak, musimy to podzielić. Idziemy tędy. I jedna armia będzie lecieć tutaj. A czerwoni będą iść. Muszę tego się pozbyć. A czerwoni będą iść tędy. Mam szczerą nadzieję, że to się nagrywa. Jak nie, to najwyżej nagram odcinek od nowa. Zrobię tak, że zapiszę to sobie najwyżej jako na jakimś innym pliku. Dobra, możemy już, myślę, atakować. Co prawda część dywizji jeszcze nie jest na miejscu, ale trzeba jeszcze wyeliminować te kotły, które tutaj powstały jeszcze. Dobrze, więc atakujemy.
Próbujemy unicestwić te kotły, teraz tylko jedyne co to musimy wypchać Japońców za Pjongczang. Znaczy, Boże, za... No wiecie, o co mi chodzi. Nie myślę czasami. Jesteśmy już pod wpływem idei czystka oficerów, zaczepiście. To chyba był jeden z najbardziej denerwujących celów narodowych. Nie chcę już więcej korpusów ekspedycyjnych. Musimy się po prostu tutaj wlać w te terytoria. Może oczywiście jak zwykle są problemy z infrastrukturą. Sorry, że tak zamilkłem, ale po prostu próbuję się skupić. Na samą górę. Właśnie mogę zmienić swoją... Nie mogę już, nie mogę na razie. Ale ja mogę sobie zmienić na pełny pobór. I to mi się przyda. Rozwój przemysłu zbrojeniowego. Tego jeszcze nie... Nie mogę tego zrobić, bo musiałbym zrobić kolektywistyczną propagandę. Ale i tak to miałem. No to zrobimy w takim razie prymat NKWD. Mam nadzieję tylko, że się przebijemy. <clears throat> Full of skupienie normalnie. Dobra, wyeliminowani. Tutaj praktycznie w ogóle nie ma dywizji. No patrzcie, tutaj praktycznie nic nie ma w tej Japonii. Zwycięstwo jest już praktycznie na odpowiednim poziomie. Niestety Japonia, jak wszyscy praktycznie faszyści, w tej grze ma wciul jedności narodowej. Więc będziemy na serio musieli zająć chyba po prostu całą Japonię, żeby się poddała. Tutaj jeszcze... To jest w ogóle jakiś... Gdzie ta dywizja idzie, że tak się zapytam? Wszyscy tutaj.
Dobra, niech jedna dywizja tutaj podejdzie. I wytychy, gdzie one idą? Przecież tutaj nie ma żadnego rozkazu. What the hell, o co wam chodzi? Tu. Jakby zaraz normalnie przeładuję tą armię. O, teraz będzie najlepiej. Teraz nie będzie to nikogo wkurzać. Musimy jak najszybciej przekroczyć te cieśniny. Gdzie są japońskie siły zbrojne? O to jest pytanie. One chyba tutaj bardziej siedzą. Dobra, rozjeżdżać się. Zajmować Hiroshimy, jakieś Nagasaki i inne takie. Jak widzicie, wojna zakończy się dużo wcześniej. Znaczy, no cóż, będzie trwała praktycznie tyle samo, po 5 lat. Rozpoczęła się w 36 roku już. To chyba był najszybszy start świata, jeśli chodzi o Hoi4 w ogóle. Tutaj w ogóle już widzę, przybywają pierwsze japońskie dywizje. I teraz tak, robimy taki podział. Połowa leci tu. Połowa się tutaj przyjdzie. Połowa leci tutaj. I ja atakuję w ten sposób, oblega tutaj Tokyo. Szybka reorganizacja dywizji. Ja myślę, że zaraz możemy ponowić plan. Tam. Pchamy się na tych wyspach japońskich jak nigdy. Tutaj już w ogóle dywizji praktycznie nie ma. Tutaj są jakieś problemy z przebiciem. No ale to chyba wiem dlaczego. Ponieważ tutaj jest na serio mnóstwo jednostek wroga. Mogę w sumie poprosić ich o dostępy wojskowe. Wtedy nie będzie już zabawy z tym. Nie chcę więcej korpusów ekspedycyjnych. Boże, po prostu na serio tyle z tym zabawy jest. Pyk. Tu na Tokyo. Połowa. Leci tu. Przypinamy. Tędy. Ile z tym zabawy jest normalnie jak...
I teraz to, czego ja najbardziej nienawidzę w Hoju, czyli przebijanie się przez te pieprzone cieśniny. Wiecie, jak naprawdę ja nienawidzę walczyć w Japonii, to jest jeszcze to jest na serio... Są dwa miejsca, w których nienawidzę walczyć w Hoju. Japonia oraz Ameryka Północna. Kurna, desantowanie się na jakichś Grenlandiach, jakichś Alaskach, kurna, wszędzie, po prostu wszędzie. Po prostu najłatwiej by było zrobić tutaj przewrót komunistyczny, ale cóż. Moje jednostki na serio tracą organizację, próbując tutaj przetentegować, no. Chodźcie tutaj. Po prostu wszędzie teraz brakuje praktycznie, no. Wszędzie tego brakuje. Anuluj produkcję tego, chodź tutaj. Będziemy teraz stać tutaj pół odcinka i próbować się przebić. Prymat NKWD, dywizję NKWD. Mam nadzieję tylko, że się teraz przebije. No serio, nienawidzę po prostu walczyć w Japonii. Po prostu nie jeździ tutaj przebić, bo non stop tylko są cieśniny i cieśniny. Dlaczego Japonia musi składać się z wysp? A zamiast z równoległego lądu? Przecież to byłoby takie proste wbić się do tej Japonii. Japonia to jest chyba najcięższy przeciwnik, jeśli chodzi o faszystów. W sensie najcięższy do zajęcia. Bo non stop musisz po prostu bawić się w jakieś kurna desanty, przebijanie się, jakieś mody, żeby w ogóle nie musieć bawić się w jakieś desanty. No mówi się, że ta cieśnina w tym modzie przez tą Japonię to przesada. Ale kurna, zobaczcie po prostu, ja nie potrafię się przebić przez już jakąkolwiek cieśninę. Chyba jakoś cudem się tutaj wlazłem. I chyba zaraz na serio, chyba będę robić po prostu wszystkie statki i robię ekspedycje, będą płynąć pół świata i tutaj płynąć, więc chyba że raczej się oczywiście się nie zmieszczą. Bo im jest za daleko. Taka jest logika tej gry. Jak widzicie, non stop jeszcze ta wojna jeszcze jakby nie patrzeć odświeża, więc naprawdę walka przez te pierdzielone cieśniny jest jak...
No właśnie. Nie wiem, kiedy ja się tutaj... Dobra, nie mam ochoty już się z tym więcej pierdzielić. Biorę tutaj jakiekolwiek dywizje. Tu. I tu. Co znowu? Ja pierdolę. Tu. No czemu nie mogę? No. Więc jak już desant będzie gotowy. Poza tym znaczy się tutaj nigdy nie przebije. Ponieważ tutaj jest mnóstwo sił japońskich, a japońskiej floty praktycznie nie powstrzyma nic. No ja tutaj coś mam, jakąś flotę. Chociaż chwila, chwila, jest szansa, żebyśmy się przebili. Chwila, chwila. Jest, dobra, przebiliśmy się. Gdzie są goście do desantu? Odwołujemy desant. Szybko przejdźcie, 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 zanim przyjdzie kolejna na dywizję do obrony. Szybko, szybko! Dobra, jest, wlaliśmy się. Teraz tylko zaraz będzie zabawa z kolejną cieśniną. Znając życie, chyba wytnę pół odcinka, jak ja walczę w tej Japonii. Patrzcie, tu jest cieśń. Praktycznie większość punktów znajduje się na jakichś pojedynczych wysepkach, na których nie da się w ogóle przebić, bo jest miliard jakiejś dywizji. Chociaż nieważne, jakie świetne dywizje będziesz miać, to i tak po prostu nieważne, w jaki sposób spróbujesz się przebić przez tą Japonię, to albo będą po prostu robić taki opór, jaki się nigdy nie da. No serio, ja się naprawdę zastanawiam, dlaczego oni tak bardzo bufują tą Japonię. I jest po prostu w takim gównianym położeniu i dlaczego akurat jest faszystowska. No dobra, wiem dlaczego, bo tak było historycznie, no ale bez kurna przesady. Chyba jest jakiś umiar w przychodzeniu. Mogę się tutaj przebić, czy nie? Nie. Bo się nie da oczywiście. Jak zwykle.
Okej, <clears throat> okej, moi drodzy, w końcu mamy konferencję pokojową. W końcu przebiłem się do tej pieprzonej Japonii. Nawet nie wiecie, ile było z tym pieprzenia się. Więc tak. Pierwsze co robię, to zabieram Estonię. Co jeszcze sobie ciacham? Węgry, bo to jest dużo stali. Zakarpacie sobie wezmę. Dlaczego Czechosłowacja jest wśród... A zresztą. Oprócz tego zabiorę sobie jeszcze Finlandię. Zastanawiam dlaczego Czechosłowacja jest wśród krajów, które można zdobyć, ponieważ ona była przecież w aliantach. Dobra, nieważne. To zabieram, żeby ich nie uwolnili. Zabiorę sobie tutaj Śląski, bo tu jest ich dużo. I teraz tak. Co ja robię? Z Mandżuku sobie zrobię satelitę. I z Miniangu też, gdzie jest Japonia. Stworzę sobie satelitę z Korei. A jeśli chodzi... I teraz tak, co Finlandię mam zajętą. Włochy, Włochy, Włochy. Zabieram im kolonię. Zabieram im to. Zabiorę Sycylię. Ogólnie południowe Włochy chcę zabrać. I te bardziej prowincje obfite w surowce. Ogólnie chcę zabrać Włochy dla siebie. I tutaj sobie połączę to moje, to co ja zaciachnąłem. Gdzie jest Polska? Bo chcę Polsce oddać to, co jej się należy, czyli Gdańsk oraz Prusy Wschodnie. Niech dostanie także Pomorze Tylne oraz Ostmarki to Pomorze. Dobra. Co jeszcze ja powinienem sobie zabrać? Zabiorę sobie to, jakieś wysepki japońskie sobie pozabierać, to... O, już więcej nie mogę. Dobra. Zaczynamy i teraz tak. Ciacham sobie jakieś wyspy japońskie. To wezmę to, tutaj głównie te wyspy. Aha, już więcej zabierać nie mogę wziąć. To wezmę tutaj południową Kamczatkę, żeby już nie było o nią konfliktu. Zabieram tutaj te wysepki. Tutaj jeszcze to zabiorę. Z reszty zrobię sobie, nie mogę, aż bo mam za mało siły politycznej. Boże, punktu zwycięstwa, co ja gadam. Ach. No, wiecie, o co mi chodzi. Z Japonii sobie teraz mogę stworzyć państwo marionetkowe, to super. Z Włoch sobie zrobię, nie mogę sobie zrobić satelity z tej, dobra, to zabieram to.
Mogę sobie zrobić satelitę z Luksemburgu i to nawet mogę sobie zrobić. Jakiś kraj stworzył sobie marionetkę. Dobra, ale jeszcze poczekam, aż po prostu sobie Niemcy zaciachną. Dobra. Więc mamy Republikę Niemiecką wyzwoloną. Mamy Japońską Republikę Ludową. Mamy Koreę Północną, która składa się z dwóch Korei, co ciekawe. Mamy Meniang Ludowe. Mamy Wolną Mandżurską Ludową Republikę Demokratyczną. Najdłuższa nazwa ever normalnie. I mamy podporządkowane sobie praktycznie większość tutaj Europy. Więc co? Mamy po prostu konferencję pokojową z aliantami, z czego naprawdę bardzo się cieszę. I teraz, znaczy Boże, z osią. I teraz fajnie by było na przykład jeszcze, nie wiem, zabrać się powoli już także za zrobienie dyplomacji antykapitalistycznej, więc lecimy w dyplomację antykapitalistyczną, idziemy w pojednanie z Japonią oraz roszczenie dotyczące Xinjiangu. I tutaj sobie polecę głównie w te cele narodowe, więc już zacznę powoli sobie robić dyplomację antykapitalistyczną. Ja sobie zapiszę na te obydwa save'y. W ogóle mamy jeszcze tutaj jakieś dywizje, to sobie tutaj podłączę. Także moi drodzy, to było ode mnie na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Komitet jest teraz wielki. I trzymajcie się. Cześć!